Siatkarki Impelu obiecują, że powalczą o jak najlepszy wynik w środę. Żałują nieco, że zwyżkę formy widać dopiero teraz.
Na pewno teraz nasza gra wygląda lepiej niż na początku sezonu. Myślę, że to w playoffach powinna być gdzieś tam najwyższa. No, na pewno i my, i kibice życzylibyśmy jeszcze, żeby jednak lepiej pokazać się wcześniej też i w Lidze Mistrzyń, i w lidze też były mecze, w których mogłyśmy gdzieś tam jakieś punkty i również wygrane mecze mieć na swoim koncie.
Optymizm w zespole z Wrocławia jest umiarkowany. Na plus drużynie można zapisać mały progres. Dwa ostatnie spotkania Ligi Mistrzyń, choć kończyły się porażkami Impelu, były dużo lepsze niż pierwsze. I w Omsku, i Stambule wrocławianki wygrywały po secie.
Gra była lepsza w tym meczu w Omsku i też w meczu teraz w Stambule, więc jak najbardziej to nas cieszy. Widać troszeczkę takie drobne korekty w zespole, gdzie zespół gra coraz lepiej w wielu działaniach, więc wszystko idzie na plus. Mamy takie wrażenie, że jakbyśmy grali z przeciwnikami w lidze, to by te mecze wyglądały jeszcze dużo lepiej, bo mamy, wiadomo, różnicę potencjału w zespołach Orlen Ligi, a Champions League jest inna, także to tam pewno by inaczej te mecze wyglądały, więc z dużą nadzieją przystępujemy do kolejnych meczów.
Debiutancki sezon w Lidze Mistrzyń dobiega końca.
Dla klubu, dla mnie również to pierwsze rozgrywki w Lidze Mistrzyń, coś nowego, zupełnie inny poziom na pewno, więc no, uczymy się i najważniejsze, że wyciągamy wnioski.
Trenerzy Impelu zakładali, że forma zespołu początkowo będzie umiarkowana, a wraz z upływem sezonu będzie wzrastać. Teraz obserwujemy powolny, ale stabilny wzrost dyspozycji siatkarek.
Zakładaliśmy na początku sezonu, że ta forma nie będzie wysoka na starcie ligi, więc to było jakby zgodnie z planem. Oczywiście chcieliśmy, żeby ona przyszła troszeczkę szybciej na mecze w Lidze Mistrzyń. Nie udało się jakby do końca tego zrobić, troszeczkę później ta forma przyszła w tym okresie teraz. To z jednej strony jest pozytywne, bo naprawdę już zaraz rozgrywki będą się kończyły, w zasadzie niedługo będziemy kończyli już drugą rundę rozgrywek Orlen Ligi, zaraz będzie wchodził Puchar Polski, też w zasadzie gramy jeden mecz z Bielskiem na wyjeździe i ten mecz decyduje o kwalifikowaniu się dalej do Pucharu Polski.
Mecz Impelu z Volero rozpocznie się w środę o 19:00 w hali Orbita. Szybki konkurs, szybkie rozstrzygnięcie i kariera stoi otworem. Kariera trenera osiedlowego. Szkolny Związek Sportowy z Wrocławia rozpoczyna nabór. Wszystkie osoby, które od 25 marca do 31 grudnia chciałyby podjąć pracę w tym charakterze, powinny się zgłaszać do Bogusława Zawiszy. Wszystkie informacje znajdują się na stronie wrocławskiszs.pl. Oferta skierowana jest do studentów, absolwentów Akademii Wychowania Fizycznego i innych uczelni, które prowadzą edukację pedagogiczną i najlepiej połączoną ze sportem. Kandydaci powinni być pełnoletni, posiadać wiedzę na temat organizacji zajęć sportowych. Atutem będzie też doświadczenie w pracy zarówno z dziećmi, jak i młodzieżą. Uprawnienia instruktorskie i trenerskie też będą mocnym punktem przemawiającym za danym kandydatem. Rekrutacja będzie prowadzona do 1 marca. Do tego dnia trzeba składać dokumenty, czyli podanie o pracę, CV i odpisy potwierdzające posiadanie danych uprawnień. Ważnym dokumentem będzie też napisanie projektu wizji pracy w roli trenera, w tym propozycji boiska, gdzie młodzi mieliby trenować. Dokumenty można składać osobiście, mailem lub pocztą. Wybrane osoby zostaną zaproszone na rozmowę kwalifikacyjną. Najlepsi dostaną pracę w roli trenerów. Jeszcze kilka tygodni temu zdecydowanym faworytem tej konfrontacji byliby wrocławianie, którzy pewnie przewodzili stawce drużyn. Podopieczni Tomasza Pajora grali skutecznie i wygrywali z kolejnymi przeciwnikami, nie pozostawiając złudzeń, kto jest lepszy. Przełom roku to nie jest jednak najlepszy czas dla gwardzistów. Drużyna spadła na trzecie miejsce w tabeli i ma już 6 punktów straty do lidera Astry Nowa Sól. Ostatnio Gwardia kolejny raz straciła punkty, przegrała z teoretycznie dużo słabszą Olawią w Oławie 1-3. W zupełnie innych nastrojach po ostatnim weekendzie są zawodnicy Bielawianki. Drużyna doskonale znanego we Wrocławiu Marcina Jarosza wygrywa mecz za meczem. W ostatniej serii okazała się lepsza od Mickiewicza Katowice, zwyciężając przekonująco 3-0 w setach do 22, 17 i 10. Mimo ostatnich występów i jednych i drugich faworytem będą gospodarze sobotniego meczu, tym bardziej, że obie drużyny zmierzyły się w tym sezonie tylko raz w Bielawie. Górą byli wrocławianie, którzy wygrali 3-1. Mecz był bardzo ciekawy. Pierwszy set zakończył się wygraną Bielawianki do 22, kolejne dla Gwardii. Drugi 25-15. Dwie następne partie stały na bardzo wysokim poziomie. Set numer 3 zakończył się wygraną Gwardii 26-24, a czwarty ledwie 25-22. Czy to zwiastuje emocje w sobotę? Oby początek meczu Gwardii z Bielawianką o 18:00 w hali Gwardii przy Krupniczej. Uczniowski Klub Sportowy Tygrysy od lat zajmuje się szkoleniem młodych zapaśników z Dolnego Śląska. Wychował już wielu zawodników, którzy z dumą reprezentują Polskę na międzynarodowym froncie. W okresie ferii zawodnicy klubu na pewno nie odpoczywają.
Nie można mówić o feriach zimowych, bardziej o ciężkiej pracy na treningach. Najmłodsi przygotowują się w Borowicach na obozie kadry Dolnego Śląska i też tam mamy dodatkowo zgrupowanie naszych tygrysków i zapaśników z Wrocławia. Natomiast kadeci mają zgrupowanie feryjne w Raciborzu i tam szeroka kadra 40-osobowa gdzie między innymi nasi podopieczni Hubert Melka i Jakub Kijanka, ale też trzon kadry wrocławskiej. Tutaj uczestnik Mistrzostw Świata jest również z nimi Norbert Daszkiewicz.
Rok 2015 będzie bardzo ważny dla zapaśników. Najlepsi przedstawiciele Tygrysów muszą od początku sezonu być w wysokiej dyspozycji i wygrywać.
To jest rok przedolimpijski, jest już ciśnienie duże. Juniorzy, najlepsi juniorzy nasi krajowi oczywiście mają szansę wystartować w kwalifikacjach olimpijskich, a nastąpią te kwalifikacje już na Mistrzostwach Świata jesiennych seniorów, a pierwsze, że tak powiem, przetarcie to Puchar Polski Seniorów 15 lutego i tu się okaże, który z nich ma szansę.
Sezon może należeć do Tygrysów w grupie juniora. Przedstawiciele kątów wrocławskich mogą odegrać w 2015 roku istotną rolę nie tylko w kraju.
Nasi juniorzy są na wysokim poziomie i medal Mistrzostw Europy czy Mistrzostw Świata w grupie juniorów daje przepustkę, że będą na pewno sprawdzani w kwalifikacjach olimpijskich i mamy tutaj cichą taką nadzieję. Dla tych zawodników oczywiście jest w tym roku najważniejszy sezon juniorów i Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata letnie. Natomiast jeżeli pójdzie bardzo dobrze w tych zawodach, to być może w przyszłym roku 3 turnieje kwalifikacyjne Igrzysk Olimpijskich i na pewno któregoś z nich zobaczymy w akcji.
Inauguracyjne starty przed Tygrysami już w przyszłym miesiącu.
Pierwsze zawody mamy w Jeleniej Górze. Międzynarodowa Liga Zapaśnicza grupy młodzików i dzieci. Wystartują również jeden rocznik kadetów. Także ten sezon startowy mamy bardzo ciekawy. W maju mamy wyjazd do Norwegii na międzynarodowy turniej. Mamy kontakt z Norwegami. Co roku, w jednym roku my wyjeżdżamy, w następnym ich gościmy u siebie. Także ten 2015 rok zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie.
O występach Tygrysów będziemy mówić na sportgame.com.pl.